Trasa jest troszkę inna niż zwykle. Warunki też nie jest bardzo błotniście, nie jest sucho, więc coś pomiędzy. Trzeba być, jak to Tosia mówi, sprytnym.
Nastawiam się po prostu, żeby przyjechać płynny wyścig i w sumie tyle.
Kolejne zwycięstwo na koncie mistrzyni Polski, zawodniczki Feniks Cycles i miejsce drugie.
I cieszę się, że to w moim ukochanym Gościęcinie, bo co roku uwielbiam tu wracać. Mam jakiś taki duży sentyment do tej trasy. Jest blisko mojego rodzinnego domu i liczyłam na to zwycięstwo.
No, udało mi się wreszcie wyścig bez żadnego defektu. I to jest ta zmiana, że dało się jechać. No ale nie ukrywajmy, szczyt formy mam już za sobą, to jest chyba 10. wyścig w tym miesiącu. Myślę, że dramatu nie było, było chyba całkiem w porządku, na pewno lepiej niż tydzień temu na Słowacji.